Kancelaria prawna Kowalski and Wspólnicy mieściła się w centrum Warszawy, w jednym z tych nowoczesnych biurowców ze szkła i stali, gdzie lobby pachniało skórą i perfumami wartymi więcej niż miesięczna pensja przeciętnego Polaka. Dwudzieste piętro. Sala konferencyjna z widokiem na Pałac Kultury. Mahoniowy stół, który mógł pomieścić dwadzieścia osób. Kryształowy żyrandol wiszący jak korona nad wszystkimi obecnymi. Był piątkowy poranek, październik, gdy rodzina Zawadzkich zgromadziła się na odczytanie testamentu. Henryk Zawadzki zmarł tydzień wcześniej. Atak serca, szybki i nieoczekiwany, w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Był królem branży budowlanej, człowiekiem, który z niczego zbudował imperium warte miliardy złotych. A teraz jego dzieci, jego żona, jego prawnicy czekali, by dowiedzieć się, kto dostanie klucze do królestwa. Julia siedziała w ostatnim rzędzie. dwadzieścia sześć lat, ciemne blond włosy związane w prosty koński ogon, żadnego makijażu poza delikatną szminką, beżowa bluzka z sieciówki i granatowa spódnica, która widziała lepsze dni. Wyglądała jak asystentka, sekretarka, nikt. I właśnie o to chodziło. Nikt na nią nie patrzył. Wszyscy byli zbyt zajęci sobą. Z przodu siedziała Magdalena Zawadzka, wdowa, pięćdziesiąt osiem lat, blond włosy w perfekcyjnych falach, czarna sukienka od Chanel, perły na szyi warte więcej niż większość domów. Jej twarz była gładka jak porcelana, dzięki oczywistym ingerencjom chirurgicznym i pozbawiona emocji. Siedziała prosto, ręce złożone na kolanach, czekając jak królowa na koronację. Obok niej jej syn, Tomasz. trzydzieści pięć lat, gładko ogolony, włosy zaczesane do tyłu, szary garnitur idealnie skrojony. Był wiceprezesem firmy ojca przez ostatnie dziesięć lat, oczywistym następcą. Wiedział to. Wszyscy wiedzieli to. Siedział z tym pewnym uśmiechem człowieka, który już wygrał. Po drugiej stronie stołu córka Natalia. dwadzieścia dziewięć lat, rude włosy, zielone oczy, fioletowa sukienka, która kosztowała więcej niż pensja Julii za rok. Natalia nigdy nie pracowała w firmie. Była zbyt zajęta organizowaniem gal charytatywnych i pojawianiem się na okładkach magazynów. Ale wciąż była krwią Zawadzkich. Wciąż miała prawo. I byli inni, dalsi krewni, prawnicy, doradcy finansowi. Wszyscy w drogich ubraniach. Wszystkich łączył jeden cel – dowiedzieć się, ile dostaną. Julia obserwowała ich w milczeniu, znała ich wszystkich, nie osobiście, nie w sposób, w jaki oni znali siebie nawzajem, ale wiedziała o Magdalenie, która spędzała więcej czasu w spa niż z mężem, O Tomaszu, który miał kochankę w firmie i myślał, że nikt nie wie. O Natalii, która trzykrotnie była w odwyku i nadal ukrywała butelkę wódki w swoim gabinecie. Wiedziała, bo Henryk jej powiedział. Przez ostatnie dwa lata swojego życia. Prawnik, starszy mężczyzna o imieniu Zbigniew Kowalski, z siwo-białymi włosami i okularami na czubku nosa, wszedł do sali z grubym, skórzanym segregatorem. Cisza spadła natychmiast. Dzień dobry państwu, powiedział, siadając na czele stołu. Dziękuję za przybycie. Wiem, że to trudny czas dla rodziny. Przejdźmy do rzeczy. Otworzył segregator, wyjął dokument i zaczął czytać. Testament Henryka Władysława Zawadzkiego, sporządzony trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w obecności świadków i przy pełni władz umysłowych. Julia zamknęła oczy. Oddychała powoli. To się dzieje. Naprawdę się dzieje. Prawnik kontynuował, wymieniając początkowe szczegóły. Długi do spłacenia, małe darowizny dla pracowników, kilka charytatywnych organizacji. Magdalena przesuwała się niecierpliwie. Tomasz sprawdzał telefon. Natalia przyglądała swoim paznokciom. A potem przyszło. Mojej żonie Magdalenie Zawadzkiej zostawiam sumę dwóch milionów złotych oraz prawo do mieszkania w apartamencie na Mokotowie przez okres pięciu lat, po czym przejdzie on na moją firmę. Magdalena zamarła. Tylko dwa miliony? Apartament na pięć lat? Nie willa, nie firma? Jej twarz, która przez dekady uczestniczyła w pokazach mód emocjonalnej obojętności, pękła tylko przez sekundę. Ale Julia to widziała. Mojemu synowi, Tomaszowi Zawadzkiemu, zostawiam stanowisko prezesa zarządu spółki Zawadzki Development pod warunkiem przejścia półrocznej weryfikacji przez zarząd niezależny oraz zgodności z kryteriami etycznymi określonymi w aneksie A. Tomasz patrzył na prawnika, nie rozumiejąc. Stanowisko pod warunkiem to nie było dziedziczenie. To był test. Mojej córce Natalii Zawadzkiej zostawiam sumę pięciuset tysięcy złotych oraz nieruchomość w Zakopanem pod warunkiem udokumentowanego trzymiesięcznego pobytu w ośrodku rehabilitacyjnym. Natalia wybuchła. Co? Krzyknęła wstając. On nie może... To jest... Proszę usiąść, pani Natalio, powiedział prawnik chłodno. To wola pani ojca. Mój ojciec by nigdy...
Usiądź, syknęła Magdalena, ciągnąc ją z powrotem na krzesło. Cisza była gęsta jak smog. Wszyscy patrzyli na prawnika. Czekali. Bo jeśli to wszystko, co rodzina dostaje, to gdzie jest reszta? Firma warta trzy miliardy? Willa w Konstancinie? Konta zagraniczne? Prawnik przewrócił stronę i wtedy przeczytał słowa, które zmieniły wszystko. Pozostałość mojego majątku, w tym udziały większościowe w Zawadzki Development, willę w Konstancinie Jeziornie oraz wszystkie pozostałe aktywa finansowe zostawiam w całości Julii Magdalenie Kowalczyk. Pokój eksplodował. Krzyki, wrzaski, krzesła przesuniętych. Tomasz był na nogach, twarz purpurowa. Kto to do cholery jest? I wszyscy, wszyscy odwrócili się. Patrzyli na nią. Dziewczynę w ostatnim rzędzie. Dziewczynę, o której zapomnieli. Dziewczynę, która siedziała cicho przez całe spotkanie, niewidoczna. Julia podniosła się powoli. Ręce jej drżały, ale twarz była spokojna. I po raz pierwszy od dwóch lat, od kiedy poznała Henryka Zawadzkiego w szpitalu, gdy pracowała jako wolontariuszka, powiedziała prawdę na głos. Byłam jego przyjaciółką. I najwyraźniej jedyną osobą, która traktowała go jak człowieka, nie jak bankomat. Po odczytaniu testamentu pokój zamieniłby się w pole bitwy, gdyby nie obecność ochrony. Tomasz wykrzykiwał groźby. Magdalena żądała unieważnienia testamentu. Natalia płakała. Prawdziwe łzy tym razem, nie te, które potrafiła wywołać na życzenie, ale prawnik pozostał niewzruszony. Testament jest prawomocny. Został sporządzony przez pana Zawadzkiego w obecności trzech świadków, włącznie ze mną. Pan Zawadzki był w pełni władz umysłowych. Był też bardzo jasny co do swoich intencji. To oszustwo, krzyczał Tomasz, wskazując na Julię. Ona go zmanipulowała. Stary był chory, słaby. Pan Zawadzki przygotował także nagranie wideo, przerwał prawnik. Dla takich okoliczności włączył projektor. Na białej ścianie pojawił się obraz. Henryk Zawadzki. Siedział w fotelu w swojej bibliotece w willi w Konstancinie, w niebieskim swetrze i dżinsach. Nie wyglądał jak umierający człowiek. Wyglądał jak ktoś, kto w końcu miał spokój. Jego głos zabrzmiał przez głośniki. Jeśli oglądacie to, znaczy, że już odszedłem i znaczy, że moja rodzina próbuje podważyć mój testament, więc posłuchajcie mnie uważnie. Magdalena zamarła. Tomasz usiadł powoli. Przez czterdzieści lat budowałem firmę, kontynuował Henryk. Pracowałem po osiemnaście godzin dziennie. Poświęciłem zdrowie, przyjaźnie, czas. I przez te czterdzieści lat myślałem, że robię to dla was, dla mojej rodziny. Przerwał, oddychając ciężko.
Ale przez ostatnie dwa lata mojego życia, gdy lekarz powiedział mi, że moje serce nie wytrzyma kolejnego ataku, zrozumiałem coś. Żadne z was nie kochało mnie. Kochaliście moje pieniądze. Kochaliście moje nazwisko. Ale mnie, człowieka, nigdy. Natalia zakryła usta ręką. Łzy płynęły, ale tym razem były prawdziwe. Tylko jedna osoba w ciągu ostatnich dwóch lat potraktowała mnie jak człowieka. Julia Kowalczyk. Poznałem ją w szpitalu, gdzie pracowała jako wolontariuszka. Przynosiła mi książki. Rozmawiała ze mną o życiu, nie o akcjach. Nie chciała nic ode mnie. Nawet nie wiedziała, kim jestem przez pierwsze trzy miesiące. Julia stała w rogu sali, łzy spływające po jej policzkach. Pamiętała. Pamiętała tamten dzień, gdy weszła do jego pokoju, trzymając starą powieść Sienkiewicza i zastała go patrzącego przez okno, samotnego jak nikt, kogo kiedykolwiek widziała. Więc zostawiam jej wszystko, powiedział Henryk na nagraniu, patrząc prosto w kamerę. Nie dlatego, że ją kocham romantycznie, nie dlatego, że jest rodziną, ale dlatego, że jest dobra, prawdziwie dobra. I wierzę, że zrobi z tym czymś więcej niż wy kiedykolwiek zrobiliście. Nagranie zakończyło się. Ekran zgasł. Cisza w sali była grobowa. Prawnik zamknął segregator. Państwo mają prawo odwołać się do sądu. Ale ostrzegam, pan Zawadzki przewidział wszystkie możliwe kwestionowania. Każdy dokument jest w porządku, każdy świadek jest dostępny. To nie jest błąd, to była jego wola. Tomasz patrzył na Julię z czystą nienawiścią. Będę walczył, powiedział cicho. Do końca. Walcz, odpowiedziała Julia, głos drżący, ale stanowczy. Ale nie zmienię tego, kim byłem dla niego, a ty nigdy nie byłeś. I wyszła. Przez ciężkie drewniane drzwi, przez marmurowe lobby, na ulicę, gdzie październikowy wiatr uderzył ją w twarz i w końcu mogła odetchnąć. Willa w Konstancinie Jeziornie była większa niż Julia sobie wyobrażała. Dwupiętrowa, w stylu dworku szlacheckiego, otoczona ogrodem, który wyglądał jak coś z filmu. Stare dęby, ścieżki wysypane żwirem, fontanna w kształcie Neptuna, woda już nie płynąca, ale wciąż majestatyczna. Julia stała przed wejściem z kluczami w ręku. Prawnik dał jej je trzy dni po odczytaniu testamentu wraz z stosem dokumentów, które ledwo rozumiała. Akt własności, konta bankowe, udziały w firmie. Wszystko było teraz jej, ale to nie było prawdziwe, nie mogło być. Otworzyła drzwi. Wnętrze pachniało starym drewnem i lawendą. Sufit wysoki, drewniane belki, krystaliczny żyrandol w holu wejściowym. Po prawej stronie biblioteka, po lewej salon. Wszystko było eleganckie, drogie, ale nie zimne. Było tu ciepło, jak w domu.
Julia weszła powoli, dotykając mebli, obrazów na ścianach, zdjęcia rodzinne. Henryk młody, z żoną i dziećmi, wszyscy uśmiechnięci, ale te zdjęcia były stare. Sprzed dwudziestu, trzydziestu lat, żadnych nowych, bo to były tylko wspomnienia, nie rzeczywistość. Weszła do biblioteki. Regały od podłogi do sufitu pełne ksiąg, klasyki, biografie, poezja. Henryk kochał czytać. Opowiadał jej o tym w szpitalu, o tym, jak książki były jedyną rzeczą, która nie chciała od niego pieniędzy. Na biurku leżała koperta, biała, z jej imieniem napisanym pismem Henryka. Julia. Ręce jej drżały, gdy ją otwierała. W środku były dwie rzeczy, list i klucz. List zaczynał się po prostu, droga Julio. Jeśli czytasz to, znaczy, że postąpiłem zgodnie z planem. Przepraszam za chaos, który pewnie teraz przeżywasz. Wiem, że moja rodzina nie przyjęła tego dobrze. Nie spodziewałem się, że przyjmą. Ale musiałem to zrobić. Nie tylko dlatego, że byłaś dobra dla mnie, ale dlatego, że jesteś jedyną osobą, której mogę zaufać, by dokończyć coś, czego ja nie mogłem. W sejfie w moim gabinecie, klucz jest w tej kopercie, znajdziesz dokumenty, dowody. Przez ostatnie pięć lat moja firma brała udział w działaniach, o których nie wiedziałem. Korupcja, łapówki, nielegalne umowy z politykami. Tomasz to organizował, razem z moimi byłymi doradcami. Próbowałem to zatrzymać, próbowałem posprzątać, ale oni są potężni.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
I bałem się, że jeśli zostawię firmę Tomaszowi, to nie tylko będzie kontynuował, ale zniszczy wszystko, za co pracowałem. Więc zostawiam to tobie. Nie dlatego, że musisz naprawić moje błędy, ale dlatego, że wierzę, że masz siłę, by zrobić to, co właściwe. Nawet jeśli będzie to kosztować wszystko. Wybacz mi za to ciężar, ale wiem, że poradzisz sobie lepiej niż ja. Z szacunkiem i wdzięcznością. Henryk. Julia opuściła list. Pokój wirował, korupcja, nielegalne działania. Tomasz. To nie było tylko o dziedziczeniu. To była wojna. I Henryk zrobił z niej generała. Wzięła klucz. Poszła do gabinetu. Pokój z ciemnymi dębowymi panelami, mahoniowym biurkiem i ogromnym sejfem w ścianie za obrazem. Otworzyła go. W środku były foldery, setki dokumentów, kontrakty, e-maile, nagrania. Zaczęła czytać i z każdą stroną, którą przewracała, zrozumienie rosło.
Henryk miał rację. Tomasz nie był tylko arogantem. Był przestępcą, a firma, którą Julia teraz odziedziczyła, była zbudowana na fundamentach, które mogły się zawalić w każdej chwili. Miała dwa wybory. Mogła uciec. Sprzedać wszystko, wziąć pieniądze i zniknąć. Albo mogła walczyć, oczyścić firmę i zniszczyć wszystko, co Tomasz zbudował. Telefon zawibrował. Numer nieznany. Odebrała. Słucham? Panna Kowalczyk. Mężczyzna głos, spokojny, groźny. Nazywam się Piotr Kamiński. Jestem prawnikiem Tomasza Zawadzkiego. Dzwonię, by zaproponować ugodę. Ugodę? Oddasz udziały w firmie i willę mojemu klientowi. W zamian otrzymasz dziesięć milionów złotych. Bez procesów, bez dramatu. Julia spojrzała na dokumenty rozłożone na biurku. Nie, powiedziała po prostu. Panno Kowalczyk, proszę być rozsądną. Nie, powtórzyła mocniej tym razem. I przekaż swojemu klientowi, że jeśli chce wojny, ją dostanie. I odłożyła słuchawkę. Julia potrzebowała pomocy, wiedziała, że sama nie da rady. Tomasz miał armię prawników, miał kontakty, miał wszystko, ale ona miała prawdę. Dwa dni po odmowie ugody Julia skontaktowała się z dziennikarzem śledczym, kobietą o imieniu Anna Wiśniewska, która od lat pisała o korupcji w polskim biznesie. Spotkały się w cichy kawiarni na Pradze, daleko od oczu Zawadzkich. Anna była w jej wieku, może trzydzieści lat, krótkie ciemne włosy, przenikliwe oczy za okularami. Nie traciła czasu. Pokazałaś komuś te dokumenty? Spytała cicho, gdy Julia wyjęła folder z torbą. Nie, tylko ty. Dobrze. Jeśli Zawadzcy dowiedzą się za wcześnie, zatuszują to. Muszą myśleć, że mają kontrolę. Anna przewertowała dokumenty. Z każdą stroną jej oczy rozszerzały się. To jest... to jest ogromne, wyszeptała. Kontrakty z wiceministrem, łapówki dla urzędników miejskich. Julia, to może obalić więcej niż tylko firmę Zawadzkiego. Wiem, powiedziała Julia cicho, ale nie mogę pozwolić, by to trwało dalej. Anna patrzyła na nią długo. Jesteś pewna? Jak tylko to opublikuję, staniesz się celem. Nie tylko dla Tomasza, dla wszystkich, którzy są w to zamieszani. Jestem pewna. Anna skinęła głową. Okej, dam ci tydzień. Przygotuj się prawnie. Znajdź ochronę, bo gdy to wyjdzie, będzie się działo. I miała rację. Tydzień później, w niedzielny poranek, artykuł Anny Wiśniewskiej pojawił się na pierwszej stronie największego dziennika w Polsce. Tytuł był prosty. Imperium Zawadzkich zbudowane na korupcji. Dokumenty ujawniają lata nielegalnych działań.
Do południa było wszędzie. Telewizja, internet, radio, zdjęcia dokumentów, nagrania rozmów, wszystko. Telefon Julii dzwonił bez przerwy. Reporterzy, prawnicy, nieznane numery. Wyłączyła go, ale nie mogła wyłączyć świata. Trzy dni później Tomasz został zatrzymany przez prokuraturę. Nie aresztowany. Jeszcze nie, ale przesłuchany. Osiem godzin. Magdalena pojawiła się w telewizji, łzy w oczach broniąc syna, ale jej słowa były puste. Nikt nie wierzył. Natalia milczała. Całkowicie zniknęła z mediów społecznościowych. A Julia? Julia stała w willi w Konstancinie, patrząc przez okno na dziennikarzy kępujących przed bramą i czuła coś, czego nigdy wcześniej nie czuła. Nie był to strach, to była determinacja. Ale tej nocy, gdy światła zostały zgaszone i dom był cichy, usłyszała dźwięk. Szklany, rozbity na parterze. Ktoś był w środku. Julia schwycił telefon, ale linia była martwa. Przecięta. Schodziła powoli po schodach, serce walące jak młot. W salonie stał mężczyzna. Wysoki, w czarnej kurtce, twarz zakryta chustą. Kto ty jesteś? Spytała. Głos drżący. Mężczyzna się nie odezwał, ale wyjął coś z kieszeni, kopertę i położył ją na stole. Potem odwrócił się i wyszedł. Przez te same rozbite drzwi tarasowe. Julia czekała pięć minut, zanim się ruszyła. Potem otworzyła kopertę. W środku była jedna kartka. Wydrukowane słowa. Przestań, albo stracisz więcej niż tylko firmę. I zdjęcie jej matki, starszej kobiety mieszkającej w małym miasteczku trzy godziny od Warszawy. Zdjęcie zrobione tego samego dnia, sprzed jej domu. Julia poczuła zimno w żyłach. Julia zadzwoniła do matki o piątej rano. Obudziła ją. Mamo, musisz wyjechać. Dzisiaj. Co? Julio, o czym ty mówisz? Nie mogę wyjaśnić przez telefon, ale musisz zaufać mi. Spakuj torbę, jedź do cioci w Gdańsku i nie mów nikomu, gdzie jesteś. Córeczko, co się dzieje? Proszę, błagała Julia, łzy w oczach. Zaufaj mi. Matka w końcu zgodziła się. Dwie godziny później wysłała es em es. Jestem w drodze, kocham cię. Julia odetchnęła. Ale to nie było zakończenie, to był początek, bo teraz musiała zadecydować, czy walczyć dalej, czy się poddać. Anna Wiśniewska zadzwoniła tego popołudnia. Widziałaś wiadomości? Spytała. Które? Prokuratura zamierza oskarżyć Tomasza formalnie, ale potrzebują więcej dowodów. Zeznania. Czy jesteś gotowa?
Julia milczała. Julia? Zagrażają mojej matce, powiedziała w końcu cicho. Cisza po drugiej stronie. Rozumiem, powiedziała Anna wolno. Jeśli chcesz się wycofać, nikt cię nie osądzi. Ale, ale jeśli się wycofasz, to wygra i zrobi to znowu, komuś innemu. Julia zamknęła oczy. Pomyślała o Henryku, o jego liście, o jego wierze w nią. Ze nami, powiedziała w końcu. Wszystko. Dwa tygodnie później Julia stanęła przed komisją sejmową powołaną w odpowiedzi na skandal. Sala pełna polityków, dziennikarzy, kamer, transmisja na żywo w telewizji narodowej. Julia siedziała przy małym stole, mikrofon przed nią, ręce spocone, serce walące. Przewodniczący komisji, starszy mężczyzna w okularach, spojrzał na nią. Panno Kowalczyk, powiedział, czy potwierdza pani, że dokumenty przedstawione w artykule dziennikarskim są autentyczne? Potwierdzam. I czy może pani potwierdzić, że pan Tomasz Zawadzki miał bezpośrednią wiedzę o tych działaniach? Julia wzięła głęboki oddech. Nie tylko miał wiedzę. Był ich architektem. Pokój wybuchł. Krzyki. Kamery błyskające. Przewodniczący wołał o ciszę. Ale Julia kontynuowała. Przez trzy godziny zeznawała. Pokazywała dokumenty. Odpowiadała na pytania. Nie cofnęła się ani razu. A gdy zakończyła, gdy wyszła z budynku, dziennikarze otoczyli ją jak rój. Pani Kowalczyk, czy czuje się pani bezpiecznie? Czy obawia się pani zemsty? Co dalej dla firmy Zawadzkich? Julia zatrzymała się. Spojrzała prosto w najbliższą kamerę. Henryk Zawadzki był dobrym człowiekiem, który popełnił błędy. Ale wierzył, że firmy mogą być budowane na czymś więcej niż chciwości. I zamierzam udowodnić, że miał rację. Proces trwał sześć miesięcy. Tomasz Zawadzki został skazany na osiem lat więzienia za korupcję, pranie brudnych pieniędzy i oszustwa podatkowe. Pięciu urzędników państwowych również poszło do więzienia. Firma Zawadzki Development została wstrzymana przez prokuraturę i przeszła przez restrukturyzację. Magdalena sprzedała apartament i przeniosła się do Francji. Nie było pożegnania. Natalia weszła do ośrodka odwykowego, jak ojciec życzyłby sobie. Gdy wyszła, po raz pierwszy od lat zadzwoniła do Julii. Mogłabym, mogłabym cię zobaczyć? Spytała cicho. Spotkały się w cichej kawiarni na Starym Mieście. Natalia była inna, czystsza, spokojniejsza, ale też smutniejsza. Przepraszam, powiedziała po prostu. Za wszystko. Za to, jak cię traktowaliśmy. Za to, jak traktowaliśmy ojca. Julia skinęła głową. Wiem, nie zasługuję na przebaczenie. Nie, Zgodziła się Julia. Ale wszyscy zasługujemy na drugą szansę. Natalia rozpłakała się. Po raz pierwszy od lat ktoś pokazał jej łaskę. Rok później Julia stała w sali konferencyjnej Zawadzki Development, teraz przemianowanej na Fundację Zawadzkiego. Nie była już firmą budowlaną dla zysku. Była organizacją non-profit, budującą przystępne mieszkania dla rodzin o niskich dochodach. Zarząd składał się z ludzi, których Julia zaufała. Ekspertów, pracowników społecznych, architektów, którzy wierzyli w misję. A na ścianie w głównym lobby wisiało zdjęcie. Henryk Zawadzki uśmiechnięty w swoim niebieskim swetrze, trzymający książkę. Pod nim napis: Budujemy nie dla siebie, budujemy dla innych. Julia stała przed tym zdjęciem każdego ranka. Przypominała sobie, dlaczego tu była. Nie dla pieniędzy, nie dla władzy, dla niego i dla wszystkich takich jak on, dobrych ludzi, którzy potrzebowali drugiej szansy. Julia Kowalczyk siedziała w swoim małym biurze, nie w willi, którą zamieniła w ośrodek dla młodzieży z trudnych rodzin, ale w skromnym apartamencie w centrum Warszawy. Żyła prosto, skromnie, bo to była jej decyzja. Telefon zawibrował. Wiadomość od Natalii. Dziękuję za wiarę we mnie. Zaczynam pracę w fundacji przyszły miesiąc. Jestem gotowa. Julia uśmiechnęła się, bo w końcu zrozumiała, co Henryk próbował jej powiedzieć. Nie chodziło o pieniądze. Nigdy nie chodziło o pieniądze. Chodziło o wybór. Każdego dnia dokonywanie wyboru, by być kimś lepszym, kimś dobrym. I czasami, kiedy człowiek, którego nikt nie zauważa, dostaje wszystko, nie zmienia to tylko jej życia. Zmienia życie wszystkich wokół. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw komentarz. Co zrobiłbyś, gdybyś dostał wszystko od kogoś, kogo prawie nie znałeś? Udostępnij ten film osobie, która potrzebuje usłyszeć, że prawdziwe dziedzictwo nie mierzy się w pieniądzach, ale w tym, co robimy dla innych. Subskrybuj kanał po więcej historii, które przypominają, że czasami najlepsze rzeczy przychodzą do tych, którzy są po prostu dobrzy.